Hey! Are you ready? Let's dance! いちにさんし好き好き大好き baby baby.
Wideo, witajcie kochani. O, jest piękny dzień dzisiaj. Godzina osiemnasta. Aha, dobra. Na wstępie chciałem, bo jakoś do tej pory nie podziękowałem wszystkim subskrybentom, wszystkim tym, którzy mnie oglądają, słuchają. Starym subskrybentom, nowym subskrybentom dziękuję za, za uwagę, za to, że, że mnie słuchają. To ile mam subskrypcji, to tam nieważne, ja nie patrzę na to. W każdym bądź razie ktoś słucha, jest to... O, tam sobie ptak leci, nie widać go, dobra. Yy, nieważne, to jest dla mnie ważne, że ktoś, ktoś słucha. Jest to dla mnie krzepiące, motywacja do następnej pracy, dzielenia się z wami tym, co... O, tu pięknie chyba magnolia kwitnie. Yy, co ja doświadczam, więc dzisiaj będzie temat lecz się sam, czyli omijaj szerokim łukiem lekarzy, medycynę akademicką, leczmy się sami, wracamy. Teraz właśnie technika idzie do przodu, a my wracamy się do tyłu. <laughs> Kochani, dobra. O co chodzi? Do czego? Chodzi o to, że dzisiaj mam termin, jestem w Szczecinie, przyjechałem odwiedzić rodzinę, dwa dni, wracam. Mm, mam termin na pijawki. Będę stawiał sobie pijawki. Eee, o tym, jak to, nie, chyba raczej w gabinecie nie będę kręcił, no pijawki nie są miłe do oglądania, ale podzielę się z wami informacją, yy, odczuciami, jak się czuję. Yy, powiem też o tym, że na przykład moja mama, yy, znalazłem jej dwa, dwa lata temu właśnie te pijawki. Pierwszy raz tu jestem, rozmawiałem z tą panią już tyle razy przez telefon, bardzo miła pani. Pierwszy raz jestem na sobie, będę stawiał. Moja mama stawiała na kolano, które ją bolało, stawiała na kręgosłup, na plecy. Ma siedemdziesiąt ponad lat i dzięki temu może dalej sobie chodzić. Także medycyna alternatywna, wracamy do niej. Jeszcze, jeszcze zrobię Wam materiał na temat D M S O, które już na sobie przetestowałem. Mogę o nim bardzo pozytywnie mówić, więc na razie kończę, kochani, i lecę do gabinetu, bo termin się zbliża. O, tam jest księżyc. Dobra, teraz tak. Yy, jestem już po tym zabiegu, czyli postawione pijawki.
W skrócie. No mam jeszcze przed sobą trzysta pięćdziesiąt kilometrów do domu, ale można śmiało po tych pijaweczkach sobie jechać. Yy, czuję się świetnie. Sześć sztuk miałem postawionych. Yy, chciałem na otłuszczenie wątroby, ale doszliśmy do wniosku ze względu, że z tą panią, że ze względu, że dużo palę papierosów, yy, postawiłem sobie na płuca, czyli z tyłu na plecy, sześć sztuk. Pociągnęły sobie krew, ładnie, wszystko pięknie. Opatruneczek mam, mogę jechać. Krew tam niech leci czy nie leci, nieważne. W każdym bądź razie o co chodzi? O to chodzi, że będę miał teraz y, zwiększoną wydolność płuc, tak, dzięki pijawkom. No nawet pani mówi, że sportowcy przychodzą, żeby, którzy nie palą, mają, że tak powiem, aktywny y, tryb życia, więc też przychodzą, żeby poprawić sobie wydolność płuc do niej. Yy, dzięki wydolności płuc yy, pozbędę się też yy, tak zwanych zaległości odnośnie papierosów i tego, co wdycham na co dzień, tak? Dzięki chemtrails i tak dalej, o czym tematy przerabialiśmy wcześniej. No i yy, co? Aha, no i będzie oczywiście dzięki temu krew mogła lepiej pompować, pompować, przenosić powietrze do komórek, czyli znowu poprawi się metabolizm i tak dalej. Organizm będzie zdrowszy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, przeleciałem sto pięćdziesiąt kilometrów, świetnie się czuję, zostało mi jeszcze dwieście, także yy, już jest godzina dwudziesta druga. No ale dobra. Na razie jest fajnie. Dobra, zrobię następny materiał za chwilę. No to dobrze, kochani. No, trasę sobie doleciałem do końca. Świetnie się czułem. Spałem po tych pijawkach też elegancko. A drugi dzień tylko zmieniliśmy opatrunek, ale już teraz wieczorem już po prostu ściągnięty. A tak też na marginesie powiem, u mnie goi się jak na psie, także jest wszystko super. Oddycha mi się dużo lepiej. Dużo lepiej, świetnie. Nie miałem problemu z oddychaniem, ale czuję, że jest tam większy, mogę o, wdech sobie złapać. Jest dużo mi lżej. Czuję same pozytywne, że tak powiem, odczucia. Nie będę tam tłumaczył, jak tam działają pijawki, każdy niech sam, sam się zagłębi. Najlepiej jak pójdzie do takiego specjalisty. Można samemu stawiać. Kiedyś w przyszłości sobie będę stawiał sam. Najpierw muszę to tak, tak prze, przebadać, jak to wygląda, oswoić się z tym.
No, yy, tam się siedzi godzinkę, te pijawki sobie pracują, także jest czas pogadać. Yy, może wytłumaczyć każdy ten z tych ludzi, którzy to robią, czyli tak zwany specjalista, już nazwijmy ich tak. Yy, dobra, temat pijawek. Polecam pijawki. Stawiajcie, alternatywna medycyna, że tak powiem brzydko, spierdzielamy. Yy, omijamy szerokim łukiem, jak mówiłem już na samym początku, lekarzy, apteki. Yy, no co, pić zioła, yy, szukać yy, alternatyw, robić samemu chleb na przykład. Można robić wyroby, jeśli się da, robić soki, syropy, zbierać to wszystko. Ja wiem, to trochę zatrute, ale zawsze uciekniemy od tej chemii, od tej sztuczności. Nie uciekniemy do końca, ale zminimalizujemy to. Co jeszcze miałem powiedzieć? No, na przykład robimy z mniszka lekarskiego syrop, jest bardzo dobry, robimy z czosnku, gdzie jest, to są filmy u mnie. Z mniszka nie ma, ale kiedyś zrobię. Suszę na przykład nadmiar tego mleczu, jak się nazbiera tego kwiecia, można suszyć. Świetna herbatka do picia z miodem, dziękuję, nie ma nic lepszego, petarda. No to dobrze, kochani. No, trasę sobie doleciałem do końca, świetnie się czułem. O D M S O, skoro jesteśmy przy alternatywnej medycynie. Co to jest? Przy, jest tego pełno. Każdy niech się po swojemu tam zapozna z tym. Jest to ekstrakt z drzewa. Można to rozrabiać skromnie, zależy jak u kogo, tak? Rozrabiamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pół na pół znaczy się, smarujemy sobie nogi, miejsca bolące, ból przechodzi. No nie tak od razu, ale naprawdę pomaga. Jest to stosowane w mojej rodzinie. No jakoś na, na wszystkich to nie, nie tyle na wszystkich nie działa, każdy to re-, reaguje inaczej. Ja mi tam służy. Moja mama nawet smaruje już teraz dziewięćdziesiąt roztwór robi, czyli dziewięćdziesiąt procent D M S O, dziesięć tylko procent wody i smaruje sobie nogi, bo po pijawkach zrobiła sobie na plecy pijawki, na, e, tak, na klatkę piersiową, znaczy na, o, na płuca też, yy, zaczęła odczuwać teraz nogi, więc smaruje sobie nogi, dziewięćdziesiąt procent, bardzo sobie chwalę. Dzisiaj nawet z nią rozmawiałem, ból jest mocno ulżony i czuję dużą poprawę. Czyli magia działa. Yy, ja D M S O można też pić.
Pijemy pięć mililitrów D M S O na szklankę wody, wymieszać, wypić, że tak powiem, jednym haustem. Trochę to fajnie smakuje tak czosnkowo. Coś takiego jakby się jadło albo yy, miało w ustach yy, czosnek niedźwiedzi. Tak to smakuje podobnie. Yy, jedyny minus tego wszystkiego, tego picia D M S O, bo jak smarujemy, to nie, to pośmierdzi chwileczkę i ten smród, że tak powiem, zapach się roznosi i go nie czuć, ale jak pijemy, to wtedy ponoć bardzo śmierdzimy. Ja tego nie czuję. Mój kolega Marcin z Radia Cenzura, którego tu serdecznie pozdrawiam w tym momencie, też tego nie czuł, ale moja żona, moje dzieci naprawdę no, mówią, że to jest no, ogromny, no, przeszkadza im mocno ten zapach. O. Piłem trochę te D M S O, czułem się też świetnie, naprawdę, powiem Wam, całkiem inny metabolizm, całkiem inna reakcja. Człowiek jest tak samo jak i po pijawkach, jestem dużo spokojniejszy, gdzieś nerwowy, mniej nerwowy, tak? Te drobne takie rzeczy mniej mnie drażnią, chociaż też je widzę i, i zauważam, ale już mnie tak nie drażnią, czyli podchodzę do nich z tak zwanym dystansem. D M S O to to samo robiło, metabolizm był świetny i czuję się, mam spać tyle, ile śpię. Ja nie piję kawy już bardzo długo, nie potrzebuję żadnych pobudzaczy, wstaję normalnie, obudzam się, chwilka, piję herbatkę czy ziemię krze-, o, ziemia, ziemia okrzemkowa też jest świetna, bardzo polecam. Piję na przykład sobie rano i idę do pracy, jak mi trzeba, bo gdzieś jadę, ja mogę jeździć cały dzień, ja jadę do Polski, mam trzysta siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę, jeszcze coś tam muszę porobić i ja potrafię wrócić. Yy, robię taką trasę i dopiero idę spać, jak już się poumyję, jeszcze sobie zjem i dziękuję. Także zobaczcie, bez kawy mo-, można działać. Kto lubi, niech pije. Ja nie polecam kawy osobiście. Yy, D M S O fajnie się pije, fajnie się po tym czuję. No, z racji tego, że śmierdzę, to już to nie mogę pić, ale jak kiedyś mam okazję, wiem, że jestem sam albo nikogo nie będzie, to wtedy sobie wypijam taką szklankę i jest bardzo fajnie. Czyli stosujmy me-, metody alternatywne, wracajmy do źródła, leczmy się sami, zapobiegajmy chorobom. Czosnek, syrop z czosnku, cebula przede wszystkim, witamina C, kapusta kiszona, witamina C.
Yy, raz, że wzmacnia nasz organizm, poprawia metabolizm, dwa, zabija pasożyty, kwas z, z kapusty kiszonej. To to jest w naszych potrawach. Nie, nie latajmy do marketu po gotowce. Róbmy sami bigos, róbmy, róbmy kapuśniak, pierogi można robić z kapustą i z grzybami, bardzo pyszne. Można robić krokiety z kapustą, no kapusta kiszona do ziemniaków, do kotleta schabowego, no do surówek, no wszędzie można ją używać. Róbmy sami kapustę kiszoną, nie trzeba wiele. Już teraz na rynku kupujesz gotową, siekaną kapustę, nie trzeba żadnych szat, szatkownic, nożem kroić. Zasypujesz solą, chwilę postoi, dziękuję, później do słoików i jest jak ta lala. No, jak to mówi stare przysłowie, dla chcącego nic trudnego. Dzisiaj jest, no właściwie to już jest po północy, chyba jutro się ukaże ten film pierwszego. Uda mi się chyba jutro zrobić, więc będzie pierwszego maja, właściwie już jest pierwszego maja, czyli ja tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jest to Dzień Pamięci Przymusowej Chrystianizacji Słowian. Pochylmy czoło nad naszymi przodkami, którzy o nas dbali, którzy nam przekazali w genach tą mądrość, siłę. No i sława, kochani, nie dajmy się zwariować. Będzie dobrze. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Następny odcinek będzie bombowy o kościele i troszkę będzie faktów finansowych, gdzie każdy będzie mógł sobie przeliczyć, jak nas, jak nas, że tak powiem brzydko, rżną w dupę. Czyli wykorzystują. Jeszcze raz sława, pozdrawiam. Pamiętajcie, pierwszego maj, Dzień Pamięci Przymusowej Chrystianizacji Słowian. Do usłyszenia.